Bardzo dużo wojewódzkich ośrodków ruchu drogowego, czyli tam, gdzie zdajesz na egzamin na prawo jazdy, wprowadza do swojej oferty usługę wynajmu placu manewrowego dla ośrodków szkolenia kierowców. Czyli nic innego jak wynajmuje swój plac, na którym normalnie w ciągu dnia przeprowadza egzaminy, do ćwiczenia, do nauki dla kursantów. To jest super sprawa. Co prawdaż, i to musicie wiedzieć, że tak na dobrą sprawę zarówno plac, czy zarówno elementy na placu manewrowym w ośrodku szkolenia kierowców, jak i w ośrodku egzaminacyjnym muszą być takie same. To jest spowodowane rozporządzeniem, to rok w rok na kontrolach ośrodków szkolenia i WORD-ów jest sprawdzane, więc te wymiary muszą być identyczne. Jeżeli tak nie jest, no to szkoła nie powinna istnieć. Niemniej jednak, nie tyle chodzi tutaj o to, że w WORD-zie mają jakiś inny łuk, ale o czynnik psychologiczny. Jedziecie ćwiczyć ze swoim instruktorem w miejscu, w którym potem zdajecie egzamin. To ma bardzo duży czynnik na zminimalizowanie stresu. Bo to nie jest tak, że przychodzicie na egzamin i nagle wszystko jest nowe. Nie wiecie, gdzie do końca się udać. Mówię, jak to wszystko wygląda. A tutaj już macie poznane te elementy, na których możecie robić konkretne zadania. Tak? W przypadku kategorii B to jest łuk, górka, w przypadku wyższych kategorii to są jeszcze parkowania, tak, skośne, prostopadłe, łuk, parkowanie równoległe, więc można się z tym oswoić. My u nas w ośrodku robimy sobie co jakiś czas, średnio co miesiąc czy dwa razy w miesiącu, taki dzień strażaka w WORD, czyli wynajmujemy wszystkie możliwe łuki, wszystkie możliwe elementy, tak aby przyjechać raz z naszymi kursantami, żeby każdy mógł sobie chociaż chwilę poćwiczyć. Ale często instruktorzy w ciągu po prostu dwugodzinnych jazd wjeżdżają sobie na przykład na pół godzinki z kursantem jednym, żeby poćwiczyć jakieś dane elementy. Nieważna jest forma, najważniejsze jest to, żeby sobie spróbować tam poćwiczyć. Te ceny nie są jakieś wygórowane, a mogą naprawdę wpłynąć bardzo mocno na poziom stresu na egzaminie na prawo jazdy. Także serdecznie polecam.